Elo widzowie!
No elo widzowie!
Dzisiaj budujemy legendarowo. Na Minecrafcie.
Sorry. Dobra, pierwsze co robimy, podstawową rzecz, czyli kopiemy dirta.
Drewno kopiemy, widzowie.
Tak widzowie! Oglądajcie też siomowo i ziomowo już jest, a my mamy legendary skład, to teraz robimy tę legendarową.
No. No.
Ktoś tu jest się... O, sorry.
Wpadajcie na kanał Krusiak, no i na Lil Ziomalo. Aha.
Ready. Zostawcie suba, dobijamy dwanaście k, u Krusiaka dziesięć k.
A u Dawida dwadzieścia, a u, y, u Dawida dwadzieścia.
Jestem tumanem! Ty zrobiłeś crafting, a ja zrobiłem niechcący dwa craftingi. Zrobiłeś crafting, a ja zrobiłem niechcący dwa craftingi.
Nie no, dobra. Okej, teraz robimy patyki. Teraz, teraz, ogólnie, teraz ogólnie robimy patyki.
Dobra, to ja... Ja, ja idę, ja ten... Ja idę zrobić ten, ja idę wykopać kobla i ty tutaj poczekaj. Jestem tumanem, kur... Sorry, sorry!
<laughs> Dobra, dobra. Nie, dobra. Mm.
Idę kobla nazbierać, a ty ten, a ty tutaj czekaj, dobra?
Ja też idę kobla na, nazbierać. He? Ha?
No dobra, to ja z tobą.
Dobra, kopiemy kobla. <laughs>
Kobla! Kiedy lecę mordal, mordal! Kie, mam czterdzieści patyków ogólnie.
Po co ty tyle zrobiłeś?
Nie wiem, nie sądzę mi au, autokorekta.
Autokor... W auto... Co? Co? Dobra, nieważne.
A normalnie, a normalnie mnie słychać?
Dobra, nakopałem dwadzieścia kobla.
A normalnie... Węgiel mam! Węgiel mam! E! Węgiel mam! E!
Yo.
Trzy węgla na razie mam.
Węgiel.
Zajebiście. O, wybluruję się, sorry.
Zarąbiście, masz węgiel. A. Paliwo, tak zwane paliwo. <laughs>
Paliwo, wielkie piwo.
Piwo to moje paliwo. Nie, ej, dobra, ja już ogólnie mam, mam, w ogóle mam kamienny kilof. Miecz, ja, ja już...
Siekierkę kamienną, kilo idę, idę jeszcze kobla zbierać.
Dobra, ja już mam bardzo, ja mam chłopie czternaście kobla, bo już wykorzystałem kilka. Dobra, no i co teraz robimy oczywiście, bo, mm, bo nie wiem.
Eee, rób tego! Rób jak to się nazywa? Piecyk rób.
To zróbmy na razie swój dom. Na razie, na razie domek, wiesz jaki to będzie? Na razie to będzie z dirta domek na razie ogólnie.
Ile, ile węgla? O, chłopie! Ja P D!
Ej, to ja już, ej, to ja już piec zrobię.
Dobra, rób, a ja biorę. To ja pójdę szukać żelaza.
Dobra, dobra. To jest znajdź żelazo, a ja już, a ja ten, a idę robić nam dom.
Tak. Kiedy szesnaście mam tego węgla.
Po co oni to dodali do Minecrafta?
A umiesz zrobić...
Ja nam na razie tutaj zrobię dom, ja nam na razie tutaj.
A umiesz, a umiesz zrobić tak, by itemy nie wypadały?
Jak się zginie?
No.
To widzowie, czekajcie, zaraz widzimy się, tylko to ustawię. Dobra, widzowie, ustawiłem.
Widzowie! A i co będzie naszą walutą na legendarowo?
Hmm, oczywiście, że... Yy, nie wiem. <laughs> Diamenty?
Dobra.
Albo nie, da, dobra, wiem, wiem.
Złoto, złoto! Nie, emeraldy!
Złoto, no. Emeraldy, no dobra, dobra, e- emeraldy, widzowie. Już mamy walutę, więc no.
Złoto to będą... E, złoto to dziesięć złotych, a jeden emerald to, e, to złotówka.
Znaczy, grosze to będą miedź, miedzi, a nie, nie, czekaj. Emer, emeral, emeraldy to będą złota, yy, a emeraldy to będą złota, a yy, ten, grosze to będą yy, te, złoto, dobra?
Złoto to e, dychy. Jedno to to dycha, diamenty to są, e, to są pięć, sto złotych, a ten grosze to...
Nie, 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 nie. Emeraldy to będą złotówki. E, ten, emerald, albo nie, wiem, wiem, wiem. Emeraldy to będą takie, emeraldy to będą takie na przykład dziesięć złotych, nie, pięćdziesiąt.
No.
Nie, po prostu w złotówki, dobra? W złotówki to będziemy dawać, że na przykład sto złotych to dajemy sto emeraldów.
No, a sto, a, a, czekaj. No, a ten, a pięćset złotych e, w gotówce to jest ten, to jest jeden emerald.
No.
Dobra, jaskinia mam.
Dobra.
O, owce musimy poszukać na dwa łóżka.
Dobra, dobra, to weź znajdź owce.
Ja? To idę do jaskini.
Ja mam jedną wełnę na razie.
Dobra, to jest coś.
No.
Węgiel, węgiel, węgiel. Jestem w jaskini. Jaka wielka ruda węgla. O, ty, o, chłopie. A jednak mała, trzy węgla. Miecz też wezmę. Jaka wielka jaskinia.
Ja jestem debilem.
Co?
Zrobiłem trzy dębowe drzwi, jestem debilem.
Ale to zawsze tak wychodzi.
Dobra, Dawid, ho.
Chłopie, ja jestem w jaskini.
A masz coś?
Jeszcze nie, wyszedłem z tej jaskini, bo była mała. Żelazo! Jest!
Dobra. Znalazłeś żelazo, to git.
Ile? No jedno żelazo, fajnie. Ale obok węgla i to mega dużo.
Ale to jest głupie.
Co? Nie mogę teraz, bo ja jestem w wielkiej Krusiak.
No. To weź do mnie chodź. Tepnij się do mnie.
No tepa, jestem w jaskini.
Ok.
A czemu mam się tepnąć?
A wiesz, gdzie jesteśmy?
Ja się te... Na... Gdzie jesteśmy?
No właśnie, więc się tepnij.
No tu się tepnę, jak wyjdę z jaskini chyba. Tak?
No. Dobra, ogólnie... Ogólnie Dawid nam y, ten... Ogarnął łóżka.
Nie! Stary! Stary!
Co?
Mam wioskę!
Dobra, widzowie, znaleźliśmy wioskę.
Ja znalazłem i tyle.
No.
A,
Sorry. A. Dobra, widzowie, bijemy. Uwaga. Jest! Weźmy się podzielmy. Ile masz?
ile mam? Trzy mam!
To, we, to po jednym da. O. To weź do skrzynki daj, to do skrzynki.
Nie, po prostu ten. Po prostu nie, po prostu będę trzymał i jak będziemy mieć e, sześć żelaza, to zrobię dwa kilofy.
Ju! Patrz, co jest w skrzynce!
Co? No daj się mi też, o nie!
Dobra, masz.
No daj mi też.
Ja P D. Co się odwaliło właśnie? To ja sobie zrobię kilo, bo ty mam.
Dobra, widzowie, ogólnie patrzcie, co mamy. O, już mamy zbroję. O, ogólnie tu, ogól, ogólnie tak tu było w tej skrzynce.
To są, to są...
A, widzieliście już.
Rel. To prawda akurat.
Dobra, to ja... No, ja sobie wezmę chlebek. Albo jednak mi niepotrzebny. Dobra, widzowie, tu jest jedna kura. <laughs>
Tutaj te... Możemy zacząć tutaj ten, legendarowo.
No, w tej wiosce, chłopie. Chłopie, poniszcz, po, zniszczymy to wszystko i zbudujemy nasze domy i w ogóle.
Yo! Patrz co tu jest.
Yo!
Siodło! Siodło!
<laughs> Dawid! Hop, ma siodło.
Mała ta wioska.
No. Ale możemy, ale, ale wiesz co możemy zrobić w tym legendarowie? Możemy to wszystko zniszczyć i zrobić legendarowo.
Nie, po prostu sami zbudu-, zostawimy taką wioskę, tylko zrobimy mury, damy inne sekcje i tak dalej.
No, zrobimy tutaj mury, widzowie.
Drewno.
O, tabliczka. Ej, dobra, widzowie.
To nie jest mała wioska.
No?
Siapiki.
Czemu mówisz, że jest duża, he?
Ile tu jest domów u mnie?
Ej, dobra. Mapę tu.
Zestaw mam! Mapę mamy! Nieznana mapa!
Dobra, czekaj.
Trzy mapy nieznane mam. O nie!
Jo, mamy mapę, mamy mapę, dobra, mamy mapę.
Możemy zrobić mapę zimowa.
Chłopie, widzowie, tyle itemków dzisiaj znaleźliśmy, taki dobry ch- Ja nie mogę. Nam się przytrafił taki dobry świat. Dobra, co tu jest? Żelazne buty.
Zawsze coś.
Może czemu ja ciągle biorę chleb? Dobra. Mm.
Bo takie O P I T mamy teraz.
No. Spodnie, weź zdejmij.
Mam.